Beskidy dla każdego.
Barania Góra to drugi najwyższy szczyt Beskidu Śląskiego o wysokości tysiąca dwustu dwudziestu metrów nad poziomem morza. To na tym wzniesieniu znajdują się początki najdłuższej polskiej rzeki, za które uważa się wykapy Czarnej Wisełki, wypływające z południowego stoku, oraz źródło Białej Wisełki, wypływające z północno-zachodniego stoku. Potoki te łączą się ze sobą w zbiorniku Wisła Czarne. Wypływa z niego Wisełka, która rzeką Wisłą staje się dopiero po połączeniu z potokiem Malinka. W obu głównych źródłach Wisły żyją pstrągi, którymi posilimy się w licznych karczmach w Wiśle Czarne. Podczas tej wędrówki będziemy mieli okazję iść szlakiem obu potoków dających początek królowej polskich rzek. Nasza trasa przybierze kształt pętli. Dotrzemy w ten sposób na Baranią Górę i Przysłop, gdzie znajduje się schronisko P T T K. To będzie wędrówka dla bardziej zaprawionych turystów, bo niebieski szlak na szczyt ma kilka ostrzejszych podejść. W nogach będziemy mieć ponad osiemnaście kilometrów, a na pokonanie trasy będziemy potrzebowali około sześciu godzin, nie licząc postojów na podziwianie cudów natury, a spotkamy ich naprawdę wiele. Zobaczymy panoramy wielu pasm górskich, czy kaskadę Rodła na Białej Wisełce i wiele kaskad jej towarzyszki, Czarnej Wisełki. Zbaczając nieco z naszej pętelki, odwiedzimy ważne miejsce, legendarną chatę na Pietraszonce. Nasza trasa wyniesie wtedy około dwadzieścia jeden kilometrów. Opcją dla wszystkich jest natomiast dojście czerwonym szlakiem doliną Czarnej Wisełki. Droga do schroniska na Przysłopie zajmie nam zaledwie pół godziny. Wzdłuż potoku wiodą asfaltowe drogi, więc można tu dostać się nawet z małymi dziećmi. Z Przysłopu łagodna droga na szczyt Baraniej zajmie nam zaledwie ponad godzinę. Zanim dojdziemy do naszego punktu startowego, parkingu w Wiśle Czarne lub przystanku P K S, który znajduje się nieopodal, możemy zatrzymać się przy drodze, by podziwiać wodospad na Wiśle przy ulicy Czarne. W końcu wyruszamy w drogę doliną Białej Wisełki, niebieskim szlakiem aż na szczyt Baraniej Góry. Na szczycie góry znajduje się piętnastometrowa wieża widokowa, zawsze otwarta i zawsze dostępna za darmo dla wszystkich. Na platformie zamontowano tabliczki z nazwami wzniesień, które możemy stąd dostrzec. Są to Beskid Żywiecki z Babią Górą, masywem Pilska i Lipowskiej oraz grupą Wielkiej Raczy, szczyty Beskidu Morawsko-Śląskiego z terenu Republiki Czeskiej. Przy lepszej pogodzie widać pasmo Małej Fatry, położone na terenie Słowacji, oraz Tatry, a nawet szczyty Sudetów.
Z Baraniej Góry do schroniska na Przysłopie dojdziemy w niecałą godzinę. Prowadzi do niego zbieg szlaków zielonego, czerwonego i niebieskiego. Ciekawa jest historia schroniska na Przysłopie pod Baranią Górą. Najpierw budowę zameczku myśliwskiego w tym miejscu zlecił tutaj Fryderyk Habsburg około roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego. Co ciekawe, był nieprzychylny turystyce. Jego służba przepędzała turystów. Po pierwszej wojnie światowej zainteresował się pozbawionym opieki obiektem Górnośląski Oddział Polskiego Towarzystwa Tatrzańskiego w Katowicach, który w końcu tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku przystąpił do adaptacji budynku na cele górskiego schroniska turystycznego. Wzrost popularności na przestrzeni lat powojennych sprawił, że budynek stał się za ciasny i podjęto decyzję o budowie nowego schroniska, które otwarto w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Duży trzypiętrowy budynek przypominał bardziej nowoczesny dom wczasowy niż górskie schronisko. I tak jest do dziś. Schronisko na Przysłopie ma komercyjny charakter. Jest jednym z największych w Beskidach i jednym z najnowocześniejszych. W ostatnich latach zostało gruntownie wyremontowane. Na parterze jest bogaty bufet oferujący pełne wyżywienie. Na piętrach oferuje noclegi w małych i wieloosobowych pokojach. Na zewnątrz rozstawiono stoliki, rozwieszono hamaki, ustawiono piaskownice dla dzieci. Jest też taras ze stolikami dla gości. W menu jest coś zarówno dla mięsożerców, jak i dla wegetarian. My testujemy obie opcje. Potem jeszcze sprawdzamy smak tutejszej szarlotki i kawy. Wydajemy pełną rekomendację. Swoją siedzibę ma tutaj GOPR. Niedaleko znajduje się orczykowy wyciąg, a obok stoi zabytkowa chatka. Siedziba Muzeum Turystyki Górskiej. Czynne jest w weekendy od maja do października, choć nie zawsze, jak poinformowano nas w schronisku. Wiele zależy od naszego szczęścia, czyli od tego, czy spotkamy akurat na miejscu przewodnika. Po sjeście na hamakach decydujemy się odwiedzić jeszcze jedno ważne miejsce. Legendarną chatkę Pietraszonkę, znajdującą się w przysiółku Pietraszonka. Aby się tam dostać, za budynkiem Muzeum Turystyki Górskiej szukamy ujścia szlaku zielonego i idziemy w dół. Gdy dojdziemy do charakterystycznego drewnianego ogrodzenia, to znak, że trzeba zejść w dół, w stronę malującego się wśród polany drewnianego dachu. Pietraszonka to około stupięćdziesięcioletnia górska chata z pięćdziesięcioma miejscami do spania i bieżącą wodą w kranie, co w przypadku takich miejsc wcale nie jest takie oczywiste. Chatką na Pietraszonce opiekuje się od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku Akademicki Klub Turystyczny Watra, założony przy Politechnice Śląskiej w Gliwicach. To jedno z bardzo nielicznych takich miejsc w Beskidzie Śląskim. W ciągu roku opiekunowie ruszają z obsługą gości w każdy piątek wieczorem i działa aż do niedzielnego popołudnia. Kiedy dotarliśmy w to miejsce, chata była już zamknięta. Korzystamy więc z łąki usianej stokrotkami.
Wracamy z powrotem na szlak czarny prowadzący doliną Czarnej Wisełki, którą obejmuje rezerwat Wisła. Na koniec zboczymy na chwilę z drogi i idziemy zobaczyć jezioro Czarnieńskie, które na szlaku wzdłuż Białej Wisełki zaledwie błyskało nam za gęstymi drzewami i nieustannie kusiło. Na stoku nad jego brzegami, za dnim Groniu, wzniesiono w latach trzydziestych dwudziestego wieku rezydencję prezydenta R P. Pierwszym prezydentem, który wykorzystywał go w celach wypoczynkowych, był Ignacy Mościcki. Rezydencja z perspektywy srebrnej tafli jeziora wygląda baśniowo.